Nazywam się Patryk Wiśniewski, jestem absolwentem Viamody Szkoły Wyższej w Warszawie. Jako podsumowanie swojej 3,5-letniej edukacji stworzyłem pracę dyplomową o tytule Strategia i identyfikacja wizualna magazynu Opencall jako przestrzeni do promocji młodych polskich artystów. Magazyn Opencall powstał z myślą o stworzeniu przestrzeni dla młodych artystów, którzy nie mogą wybić się przez swoje kanały komunikacji z tego względu, że po prostu nie potrafią bądź mają małą siłę wybicia. Zauważyliśmy, że rynek w tym momencie jest bardzo przesycony. Jako cele strategiczne magazynu uznawaliśmy przede wszystkim odpowiednią promocję. Zależało nam na tym, żeby trafić do odbiorców na całym świecie, głównie w Europie, od tego zaczynaliśmy. Mieliśmy pierwsze kontakty w Wielkiej Brytanii oraz w Mediolanie i tam chcieliśmy też promować, sprzedawać tak naprawdę magazyn i promować polskich artystów. No, głównym celem było to, żeby ci artyści znaleźli przede wszystkim pracę, czyli kogoś, kto kupi ich pracę bądź zatrudni ich po prostu jako artystów, czy do zrobienia muralu, czy do namalowania konkretnego obrazu, a może do jakiegoś performance'u bądź wystawy. Do doboru, jakby do wyboru logo i do stworzenia go przede wszystkim kierowałem się researchem i tym, jak wygląda konkurencja, ale zależało mi przede wszystkim też na tym, żeby ten font był jak najbardziej uniwersalny i żeby trafiał do jak największej grupy docelowej przede wszystkim, dlatego że artyści są różni, proponują różne materiały i tworzą w różnych kontekstach, robią naprawdę różne dziwne rzeczy, więc nie chcieliśmy się zamykać i ograniczać się do loga, które na przykład automatycznie stawiałoby nas w kategorii formalne, dojrzałe, poważne. Chcieliśmy być otwarci i chcieliśmy w przyszłości mieć możliwości robienia szalonych rzeczy, dlatego też nie chcieliśmy się zbytnio do niego ograniczać i postawiliśmy na logo, które jest całkowicie płynne, jakby nieagresywne, które można by tak naprawdę dostosować troszkę do wszystkiego. Open Call jest sformułowaniem wykorzystywanym w świecie artystycznym bardzo często i oznacza ono nic innego jak otwarty nabór. I na tym nam zależało. Chcieliśmy pokazać, że jesteśmy dostępni dla wszystkich, że nie zależy nam na ilości subskrybentów na Instagramie, na pracach. Znaczy no, na pracach zależało, natomiast były one oceniane i tak przez ekspertów. Więc to nie my mieliśmy wgląd w to, co nie my wybieraliśmy rzeczywiście to, co się znajdzie w magazynie, tylko eksperci ze świata sztuki, którzy mieli odpowiednie tytuły naukowe bądź odpowiednie doświadczenie i jakiś background zawodowy.
Po stworzeniu identyfikacji wizualnej, którą robiłem sam, zabraliśmy się za złożenie całej rozkładówki magazynu i w tym momencie zaczęliśmy pracować już w grupie trzyosobowej łącznie ze mną. Pracował z nami jeden mniej doświadczony grafik i dziewczyna, która umiejętnościami troszkę mnie wyprzedzała. I tak sobie działaliśmy w trójce w takim zespole. Najpierw zaczęliśmy od tego, że podzieliliśmy się na zespoły i stworzyliśmy konceptualne wizje tego, jak magazyn powinien wyglądać według nas. Następnie potem staraliśmy się to jakoś złączyć i zrobić z tego jeden egzemplarz, co jednak nie okazało się takie łatwe. Koniec końców podzieliliśmy się na działy, czyli każdy był odpowiedzialny za inny dział, czy to moda, fotografia, sztuka czy podróże i każdy po prostu miał zrobić wszystkich artystów wybranych, wszystkie teksty w danym dziale, skategoryzować to i ułożyć. W międzyczasie oczywiście wymienialiśmy się cały czas tym plikiem, żeby sprawdzać, czy jest to spójne, a sama praca była dosyć ciężką pracą, bo w pewnymi momentami łączyłem to też z swoją pracą zawodową normalną, w której jakby zarabiałem pieniądze i czasami zajmowało nam to naprawdę bardzo, bardzo wiele godzin. Pamiętam, że przy samym finale i oddawania magazynu do druku offsetowego siedziałem do 5 rano, pracując odpowiednio nad dobraniem wszystkich kolorów i zgraniem tego w taki sposób, żeby po druku wyszło to rzeczywiście tak, jak jest to na ekranie, a nie żeby nas zaskoczyło jakimiś dodatkowymi kolorami. Zrobiliśmy 3 edycje magazynu z tego względu, że zależało to trochę od sponsorów, od tego, skąd mieliśmy pieniądze i od tego, gdzie się wystawialiśmy. Pierwsza edycja magazynu wyszła za pomocą dofinansowania i była ona edycją limitowaną, która nie była nigdzie sprzedawana, ponieważ odgórnie mieliśmy zakaz, przez to, że było to w taki sposób dofinansowane. Wykorzystaliśmy mimo to te magazyny za granicą, czyli w Mediolanie oraz w Wielkiej Brytanii, głównie w Londynie, po prostu oddając je do odpowiednich galerii sztuki i odpowiednich miejsc, gdzie ci artyści mogli to rzeczywiście znaleźć i się z tym zapoznać. Oczywiście staraliśmy się też dążyć do miejsc, w których mieliby dostęp do tego osoby, które korzystają z usług artystów i kupują ich jako zleceniobiorców. Druga edycja magazynu była edycją ocenzurowaną i miała być edycją taką tajemniczą, która po prostu pojawiała się na targach w domu braci Jabłkowskich. Niestety teraz nie pamiętam, jakie to były targi. Była ona mocno ocenzurowana, dużo rzeczy były ukrytych, a sama szata graficzna poszła bardziej w stronę taką ekstrawagancję, taką awangardę. Wszystkie rzeczy zostały pomieszane, pocięte i poukrywane, teksty zostały jakby skreślone w formie cenzury rodem z Myśli 3. I w taki sposób, jeszcze był on dużo krótszy, bo miał bodajże 60 stron i w taki sposób był prezentowany na targach właśnie. A trzecia edycja magazynu już była edycją finalną, która koniec końców trafiła do druku i była edycją, którą już mogliśmy sprzedawać. Trzecią edycję magazynu udało nam się dystrybuować do wielu miejsc w Polsce i tak naprawdę sprzedawać ją w tych miejscach. W Warszawie były to m.in. Księgarnia Zachęty, Księgarnia w Zamku Ujazdowskim, Księgarnia Benz oraz w kawiarni Wrzenia Świata.
Magazyn, tak naprawdę przyjęcie magazynu w marcu troszkę nas zaskoczyło. Nie spodziewaliśmy się takiego odbioru i takiej obecności też na eventach, jakie organizowaliśmy. I zainteresowania z różnych kanałów medialnych. Nawet stworzyliśmy kontakty z wirtualne media, które jakby zaczęły z nami rozmawiać i pomagać nam w pewnym sensie w komunikacji i podpowiadaniu nam, co mamy dalej robić, żeby magazyn rzeczywiście mógł funkcjonować jako prasa w przyszłości. Co do przyjęcia, my i nasi znajomi byliśmy bardzo zaskoczeni. Event niesamowicie bardzo dobrze się przyjął, było bardzo dużo osób. Jakby inaugurację sprzedaży rozpoczęliśmy eventem najpierw prasowym, a następnie takim otwartym dla wszystkich, głównie znajomych. Natomiast przyszło bardzo dużo osób, które nie były z nikim związane z osób, które tworzyły ten magazyn, po prostu które się dowiedziały o jego istnieniu. Artyści po premierze byli bardzo zachwyceni z tego, jak sam magazyn wyglądał. I nie tylko artyści, a wszyscy prelegenci i osoby, które pojawiały się w samym magazynie, były bardzo zachwycone z pracy, z efektu finałowego oraz z możliwości wystawiania swoich prac na wystawie, którą również zorganizowaliśmy z inauguracją sprzedaży magazynu właśnie w marcu. Praca przy pierwszym numerze nauczyła mnie naprawdę bardzo dużo na temat pracy w zespole, o takich rzeczach, których trzeba pamiętać, o tym, jak koordynować swoją pracę, o tym, jak, już nie mówię o samych programach graficznych, gdzie praca w InDesignie nad pierwszy raz takim dużym, wielkostronnicowym magazynem była czymś rzeczywiście, to było wyzwanie. Przyszedłem do pracy nad magazynem z bardzo, bardzo dużym backgroundem umiejętności. Przez uczenie się w Viamodzie nabrałem dużego doświadczenia z pracą z fotografami, z pracą właśnie w programach graficznych, z stylistami. Wiedziałem, na co trzeba patrzeć, na co trzeba uważać, wiedziałem, jak coś przedstawić. Potem już sama praca nad magazynem nauczyła mnie dodatkowo pracy nad kolorami, odpowiednim układem, pracy na siatce i od tego, żeby to wszystko, mimo żeby robiło wrażenie takiego zamieszanego, to jednak dalej było w takim jakimś porządku ustalonym, głównie widocznym dla grafików albo osób, które rzeczywiście nad tym trochę pracują. Na pewno dużo zyskałem też poprzez pracę z ludźmi i zespołem osób, tak naprawdę młodym zespołem, który też nie do końca znał się. Ja byłem tam osobą troszkę z zewnątrz, ponieważ osoby, które to tworzyły, były z jednego koła fotograficznego z Uniwersytetu Warszawskiego. I tak po prostu kombinowaliśmy i dlatego to czasami było utrudnieniem, ponieważ nie we wszystkim się zgadzaliśmy. Też jako osoby po fotografii koleżanki nie miały zbytnio backgroundu marketingowego, który ja za to miałem w Viamodzie. Natomiast jako zatrudniony grafik nie chciałem też się wychylać i robić nagle wszystkiego i robić z siebie nie wiadomo kogo, dlatego tak zostałem przy tym, co mam, ale nauczyłem mnie to przede wszystkim pokory i tego, że w niektórych momentach powinienem jednak mówić coś, co mi nie pasuje, albo coś, co uważam, jak wygląda lepiej, to może niektóre sprawy potoczyłyby się inaczej.
W tym momencie jestem po targach C&SA 2020, gdzie miałem przyjemność spotkać się z głównym dyrektorem z firmy Otto Film, który bardzo mnie zainspirował do pracy w produkcji i jakby wykazał mi mnóstwo działów czy mnóstwo zawodów, które mogłem jakby wykonywać właśnie w takiej firmie. I wydaje mi się, że co do moich planów, to jak na razie czekam. Zostały utrudnione przez różne sytuacje w tym roku, które niestety nas zaskoczyły. Natomiast na początku lipca mam odbywać rozmowę właśnie w studiu Otto Film. Tak naprawdę jeszcze nie wiem do końca gdzie, ponieważ Kuba mówił mi, że chcą stworzyć jakiś dział kreatywny, który będzie współpracować z twórcami, którzy zlecają im pomysły na teledyski, reklamy czy tego typu inne rzeczy. Ja miałem po prostu zasilać taki dział w mówieniu, co od strony producenta jest możliwe.